Cześć kochani, więc ja jestem Saja, a to jest To nie książka. Przepraszam, przepraszam, jeszcze raz. Przepraszam, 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 że tak długo filmików nie było, ale no, miałam dużo nauki, strasznie dużo. Ale w końcu się pojawił, będzie się pojawiał teraz co tydzień, w poniedziałki albo we wtorki. I tak, pod koniec sierpnia się on nie pojawi, to tak od 19 do 20, do 31 nie będą się pojawiały filmiki. Dlaczego? Dlatego, że jadę na kolonię i no, nie będą się pojawiały filmiki, no, więc tyle. Więc zaczynajmy zadania. Aha, i dzisiaj mamy dzień nożyczek. Pa, pa! Zaczynajmy! Więc pierwsze zadanie to jest przepowiednia. 1. Wytnij kwadraty. 2. Zadaj pytanie zamknięte tak, nie. 3. Zamknij oczy i wylosuj kartę. Okej. Okej. Więc nie wiem.
What's that on that beat? Oh.
Give me all that you got now. Make you want me 'cause I'm hot now. I'm gone, so faded, I'm on one. Bang, bang.
Więc już wycięłam.
What's that on that beat?
I już zadaję pytanko.
Oh.
Czy będę miała w wakacje te przynajmniej 100 i plus 100 i więcej niż 100 subskrypcji? Losujemy. Wkrótce to nastąpi. No jeju. Okej, jeszcze dwa pytania zróbmy. Czy moi widzowie dadzą pod tym film? Czy dacie pod tym filmem 50 łapek w górę? Mam nadzieję, że dacie. I tak. Tak! Jej, tak, tak, tak! Jej, jej, jej. Dobra. A nie, to trzeba. Jeszcze jedno pytanko. Czy moi widzowie, znaczy, czy wy, ty, tak, ty, subskrybujecie mój kanał? Subskrybujesz, subskrybujesz. A jak nie, to tak. A jak tak, to dobrze. Losujemy. Możliwe. Ojej, jej, jej. Okej, dobra, dajmy jeszcze jedno pytanie. Czy w tym roku, czy będę bogata przez całe życie? To znaczy tak od 18 lat do tak, do kiedy wtedy nie umrze. Znaczy jestem tak, mam pieniądze, mam, ale no, czy będę, wiesz, milionerką. O, czy będę milionerką w życiu? Tak!
Nie patrzyłam nic. Ojeju, jak fajnie. Dobra. To tyle z tego. Tutaj mam karteczkę, wkładam sobie do piórnika. I następne zadanko. Uwaga, uwaga. I co nam się wylosuje? No, szukajmy, szukajmy, szukajmy. O! Tam było. No gdzie to jest? O. To jest występ. Wybierz opcję. Wybierz tekst, który naprawdę lubisz. Czytaj ten głos tak, aby wszyscy słyszeli. I narysuj wielkie koło w miejscu publicznym. Pokoloruj. No to ja wybieram to. I wybieram książkę tą. I będę czytać tak, aby wszyscy słyszeli. No to tak, wybieram tekst. Pozwoliłeś mu? Pozwoliłem! Odpowiedział generał! A więc nie dowierzono jeszcze Gerybowi. Tak zwykle jednak bywa z tymi, którzy nadużyli zaufania. Aż okno się zamknęło. Okej, to by było na tyle. Dziękuję. Dajcie łapę w górę, subskrypcję, komentarz i To nie książka się żegna. Pa, pa!